Siemano, siemano i z tej strony sobotni Mexicano. Witam was serdecznie w sobotę. Dziękuję za donejcika, którego pewnie wymienię później. Meksyk nie jest na Litwie, Meksyk nie jest nad jeziorem, nie jest w lesie, Meksyk jest pod sklepem Stokrotka, w którym niedawno przed chwilą zrobiłem małe zakupy na śniadanie. Jest godzina 7 dochodzi. I jak nie jest na Litwie, to to będzie na tym filmie. Co tu się będzie działo? Słuchajcie, będzie na tym filmie misz-masz sobotni, czyli tak jakby część dnia z Mexicano. No bo trochę rzeczy mam do załatwienia. Muszę przede wszystkim kupić buty robocze, bo już jedne moje, już nie pierwsza zresztą para, się zużywają dla jego i czas najwyższy wymienić buty na nowe. Musimy też oczywiście posprzątać chatę, ale tego wam nie będę raczej pokazywał. Na pewno za chwilę udamy się na jakieś małe grzebanie krótkoterminowe. Pogoda. Słoneczko, jak widzieliście, jest, ale <laughs> jest 10 stopni na plusie. Jest 7 rano, jest 10 stopni na plusie. Potem może będzie gorąco i potem może uda nam się założyć piankę, natomiast teraz z rana jest to po prostu niemożliwe. Ja nie wiem, kiedy ta woda się ma nagrzać w tych jeziorach, jak mamy połowę czerwca, a nadal temperatury poranne są kosmicznie niskie. Nie przypominam sobie takiej wiosny i takiego, bo już zaraz będzie lato, początku prawie lata albo końca wiosny, gdzie temperatury są po 10 stopni, gdzie woda jest nadal zimna i teraz rano, kiedy pojedziemy sobie pogrzebać po prostu, bo tutaj, wiecie, no nie, ludzie się nie kąpią, zimno jest, ludzie się nie kąpią, więc myślę, że tych fantów za dużo nie będzie, raczej kapslowe, no ale jedziemy sobie pogrzebać, jedziemy ćwiczyć sobie dalej, uczyć się przede wszystkim tego grzebania, bo im więcej doświadczenia, tym lepiej. Co jeszcze będzie? Pewnie będzie na tym filmie też wspominka o Daltonice. Ja myślę, bo ja uważam powoli, powoli, tak obserwując to wszystko, że jest to identyczna kopia Majora i tego, co z Majorem się działo. Ale o tym na pewno porozmawiamy później, pewnie przy jakimś stoliczku, żeby na spokojnie sobie o tym mówić. A teraz cóż, teraz pojedziemy. Gdzie my pojedziemy? Wiecie, że jest tych jezior tyle i tych kąpielisk, które już ja przeszukałem w tym roku na początku sezonu, który jeszcze właściwie się nie otworzył, że tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia, gdzie tu teraz jechać i chyba tak po prostu na Na chybił trafił, pojadę do... No właśnie, dokąd? <laughs> Dokąd jechać, jak nigdzie nikt się jeszcze nie kąpie? Masakra z poszukiwaniami, powiem wam, masakra. Nie wiem, zobaczymy zobaczymy się po prostu na miejscu, najzwyczajniej w świecie, bo ja jeszcze teraz naprawdę nie wiem. A co kupiłem? Co kupiłem? Kupiłem pizzerynkę. Kupiłem pizzerynkę, oczywiście szlugi, kefireczki, bo muszą być. No i nie może zabraknąć Coca-Coli z Rafałem. Panie Rafale, pan obudzi się pan. A to nawet nie spojrzałem, że z Rafałem. Panie Rafale, obudzi się pan. Coca-Cola z pana imieniem, a pan jest wege. No cóż, bywa i tak. Stokrotka sprzeda wszystko.
I never known anybody like you, and now you're always on my mind. I can save you from your nightmare. Just give me a little love.
No to wysiadamy. I tym magicznym sposobem znaleźliśmy się w miejscowości Stary Folwark. I tu byliśmy chyba wielokrotnie, nie wiem czy... Ale na pewno tu nagrywałem dla was. Jeszcze budka nieczynna, tu się kupuje latem bilety. Jaki to jest... Dlaczego teraz się nie kupuje, a potem się kupuje? Nie wiem, pewnie więcej ludzi jest później. Idziemy się przejść, przede wszystkim zobaczę, czy są jakieś dziury na kąpielisku i czy warto w ogóle się przebierać. A te białe kwiatki to jest czarny bez. I jak te kwiatki zerwiecie i utoczycie w jajcu i usmażycie, to można je zjeść. Poważnie. Kwiatki czarnego bzu. Poczytaj ta sobie. Nie wiem, czy zdrowe, ale można na pewno je spożyć. Bez skutków ubocznych typu na przykład sraczka. No to dobra, chodźcie, popatrzymy jeszcze na te kąpielisko. Szybciutko będzie w tle klasztor pokamedulski nad Wigrami. Tam, gdzie też kiedyś był papież, tam też warto odwiedzić tą miejscowość Wigry. Warto ją odwiedzić, ponieważ właśnie jest ten klasztor pokamedulski, w którym też byłem oczywiście. Tutaj tą miejscowość to mogę tylko dodać, że jest gdzie spacerować, a przed tym szlabanem, tam mniej więcej gdzie Skoda stoi, jak się dobrze ogarniecie, to jest możliwość spania kamperem. Na pewno wątpię, żeby was ktoś pogonił jeżeli będziecie stali przed szlabanem, A spacerować jest tu gdzie i jest jak miło spędzić czas. Po pierwsze jest kąpielisko, a jest też parę takich dróżek spacerowych, po których możecie sobie na przykład wieczorkiem pochodzić. No ogniska tu nie rozpalicie, niestety. O, ktoś desków nawiózł. Ogniska tutaj raczej chyba nie rozpalicie, ale myślę, że wieczorem jakbyście rozpalili grilla, to was nikt nie pogoni. Jestem też ciekaw, czy jest tu otwarta restauracja, bo kiedyś tu była restauracja, ale czy jest teraz otwarta, to tego nie wiem. No i jak widać są jakieś kajaczki, jakieś łódki, także całkiem nieźle. Miałem w ogóle wypowiedzieć się teraz o Daltonie i o tym, co ja sądzę. Dalton jest to osoba, która występowała, bo chyba już nie występuje, na kanale Chłopaki z Lombardu albo Prawdziwy Lombard. No i bardzo mi to przypomina sytuację z Majorem. A dlaczego mi to przypomina sytuację z Majorem, to może opowiem wam w powrotnej drodze. Najpierw mu naprawdę zobaczmy, czy warto tutaj włazić w tą wodę przy 10, no może teraz już 12 stopniach. Trochę się to ociepla, ale nadal jest chłodnowato. Ja wiem, że tu przychodzą i szukają, i grzebią. No ale kurczę, no. Gdzie szukać? Powiedzcie, gdzie szukać, jak ja już wszystko przeszukałem praktycznie z tych takich kąpielisk i bardziej uczęszczanych, i mniej uczęszczanych. Gdzie szukać, jak już po prostu kończą mi się i pomysły na poszukiwania. No Litwy też nie można tak cały czas trzaskać. No pewnie, że są dołki. W 100% są dołki. W ogóle jakiś, tu jest, patrzcie, tu jest tak zaglonione jak nad morzem. Są dołki, ja widzę już je widzę. Widzicie tę czarną ziemię wystającą na wierzchu. No to jest ewidentnie kopane. Więc, a może ja się mylę? No chodźcie, trochę głębiej podejdziemy. Kilka wątków zacząłem tutaj mówić, żadnego nie skończę. <laughs> Nie, no na pewno było kopane. Tak mi się wydaje, bo zawsze jest czarna taka, wiecie, ziemia, jak się kopie rowki w wodzie. No ale ja tu raczej bym nie wchodził, nawet ze względu na to, że jest zaglonienie takie duże, <laughs> że po prostu, teraz może dobrze widać, słuchajcie, że po prostu jak nad morzem. Patrzcie, nie zauważyłem. Nie no, spoko, stary. Ja ciebie nie zauważyłem w ogóle. Kaczka się mnie nie boi. Wiecie, ona jest metr ode mnie. Półtora. Będziesz bohaterem. Właściwie to jest kaczor. Dzień dobry, panie kaczorze. Czy pan jest zdrowy, czy chory? Czy panu się tak nie chce schodzić z tego pomostu? Czy pan widział kogoś, kto tutaj szuka?
No nic, nie chcę gadać. <laughs> No jest przesłodki kaczor. Nie widział. Kłamiesz. Kłamiesz, że nie widziałeś, bo tu są ewidentnie dołki, ale naprawdę nie no, odpada szukanie w takiej brei. Czyżby to się nazywało, że woda kwitnie? Czy to jaki to, bo tak dalej będzie, to ja dzisiaj w ogóle tutaj nie poszukam. I będzie z tego lipa i mech. Kaczor w ogóle się nie przejął moją osobowością tutaj będącą. Podjedziemy jeszcze na drugie obok. Nie no, tutaj rezygnuję. No w tej zieleninie nie będę chodził. To nie ma sensu nawet grzebać w zieleninie. Podjedziemy na drugie jeszcze obok kąpielisko, bo w starym folwarku są dwa kąpieliska, ale podejrzewam, że jeżeli, bo to same jezioro, jeżeli tu jest zielono, to tam też raczej będzie zielono. No i takie to jest właśnie planowanie, słuchajcie. Teraz poruszę na chwilkę temat Daltona. Dalton, tak jak powiedziałem, to jest osoba występująca na kanale, tak jak mówiłem, Chłopaki z Lombardu i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, Dalton, delikatnie mówiąc, bo nie chcę tu tego człowieka obrażać, no nie jest do końca zbyt ogarnięty z internetem i z tymi zasadami, fejkami panującymi w świecie internetu, gdzie one się objawiają, jak tylko widz poczuje, że chłopa można wkręcić. No i tak też się stało. Zaczęli chłopa wkręcać, że sprzedają jego figurki, że sprzedają jego koszulki, że sprzedają jego wizerunek i tak dalej. Dalton zareagował tak samo jak Major. Naprawdę jest to kopia tych wszystkich wydarzeń jakby z Majorem. Oby się nie skończyło tak jak z Majorem, bo to może być różnie i dlatego ja się teraz na ten temat wypowiem, ponieważ oczywiście jak to z takimi osobami bywa, które nie do końca kumate są w niektórych dziedzinach, no i nie ukrywajmy, Daltonowi tutaj czegoś brakuje. Nie wiem, czy jest to choroba, czy jest uzależnienie, trudno powiedzieć. W każdym razie jest to kolejna osoba. Dalton jest przykładem kolejnej osoby, która żyje na tym świecie, bo żyje. To było podobne z Majorem, podobnie z Kononem. Żyli, bo żyli i tak dalej, funkcjonowali, wegetowali, czy też jak tam to nazwał, nazwijcie to jak chcecie, ale no, nie żyli tak jakby w świecie takim realnym, nie? Gdzieś tam ich wkręcano, to samo się dzieje z Daltonem. Zaczęto go wkręcać. Jego popularność, choć nie tak wielka jak Konona i Majora, zrobiła się na tyle duża, że oczywiście tak jak i z Majorem zainteresowali się tak zwani pomagacze.
Więc Dalton, z tego co wiemy, to już jest w Warszawie. No i tam ma tych swoich pomagaczy, jak to też było w przypadku Majora, tylko u Majora, no też się tam gdzieś Warszawa pojawiała, ale generalnie u Majora była to inna miejscowość. Są ci pomagacze, jest tam, z tego co wiemy, to Dalton ma chatę wynajętą, nie wiem, czy mieszka u kogoś, czy też wynajmuje, trudno mi powiedzieć. Robi już lajty Boże, więc mówię kropka, kropka w kropkę, kopia, kopia całych sytuacji majorowskich, gdzie Major też był w końcu przez tą popularność wyciągnięty od Konona, żeby robić sobie z nim biznes. No i teraz ja się zastanawiam, czy w przypadku Daltona będzie to też taki sam biznes, że Dalton będzie tą kukiełką do robienia na nim kasy, bo tam się też pojawiły jakieś newsy o rzekomej walce na Prime MMA Daltona, czy do tego dojdzie, czy nie, trudno mi powiedzieć. W każdym razie, nawet jeżeli dojdzie, no to na pewno się pojawią jakieś pieniądze, czy te pieniądze wszystkie trafią do Daltona, czy też nagle pojawi się rozliczenie za mieszkanie, za jedzenie. No tak jak w przypadku Majora. Pamiętajcie, Major niezłą kasę tłukł, a nic z tego za bardzo nie miał. I się zastanawiam, czy w tym przypadku daltonowskim, na przykładzie Majora, bo to mówię wam ewidentnie, to wszystko leci kropa w kropę, zmienili się tylko, są inni włodarze. No, Majorem byli włodarze z innego miasta, tutaj są włodarze z innego miasta. Zastanawiam się, jak to, słuchajcie, się skończy. Czy Dalton utrzyma się w Warszawie, bo nie ukrywajmy, Dalton aż takich kokosów nie przyniesie jak Major w duecie z Kononem. Nie ma takiej szansy, bo tam się wszystko opierało na zadymach i tak dalej. No a kiedy Major został sam, no po prostu najzwyczajniej w świecie było picie wody i walenie rozpuku. No i teraz sam Dalton, myślę, że nie pociągnie finansów zbyt długo. Najzwyczajniej w świecie dlatego, no bo powiem wam, że no co może Dalton przedstawić? Dzień dobry. Nie nagrywam państwa, także bez problemu. Co może Dalton przedstawić jako sam z siebie? No, może podpowiadać na lajtach, może no coś tam poprzekręcać językowo, natomiast żeby robić zadymy, żeby ta publika dalej Daltona oglądała, no prawdopodobnie włodarze będą się musieli posuwać do kolejnych kroków, żeby biznes się kręcił. Bo jak biznes przestanie się kręcić, to podejrzewam, że Dalton wyląduje z powrotem Pod Lombardem, no bo kto będzie trzymał Daltona, którego nie można zmonetyzować? No tak to przykro wygląda, słuchajcie, to jest kolejna próba wyciągnięcia czegoś z kogoś, kto tak do końca nie jest świadomy, co się wokół niego dzieje. Taka jest prawda. I to nie jest jedyny przypadek, bo tych takich internetowych różnych jakichś postaci jest jeszcze trochę. No i tam też oglądałem wczoraj, słuchajcie, uwagę, gdzie niby to państwo ma się tym wszystkim zająć, tymi patostreamami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast myślę, że jak zawsze to bywa, będą chcieli dużo, ale zrobią, mówię o państwie i o prawie dotyczącym wykorzystywania i tak dalej ludzi, którzy nie do końca są świadomi tej całej sytuacji związanej z internetami i zarabianiami. Myślę, że państwo jak zwykle zrobi w tym kierunku na tyle dużo, że to i tak dalej ten biznes się będzie kręcił. Także obserwujemy Daltona, zobaczymy, na ile to Dalton, no bo nie wierzę, że włodarze Daltona, czy tej opiekunowie Daltona będą robić to za darmo, czuwać przy nim, siedzieć, pilnować, żeby ktoś go nie ukradł za free, czy tam za pączka ze sklepu. W to to nie uwierzę, tego to nikt mi nie wmówi. Pozdrawiam, no i idziemy na drugie kąpielisko. No to idziemy w drugie miejsce, dosłownie w starym folwarku obok znajduje się piękna jakaś kula. Wspaniały restauracja, a nie bar, chciałem powiedzieć bar. Restauracja, w której możecie zjeść, naprawdę to wszystko jest blisko. No i oczywiście Muzeum Wigier, które też pewnie warto zobaczyć. A my idziemy jeszcze, słuchajcie, zobaczymy. Tutaj stan wody, to nie chodzi o głębokość, łodziki. Nie chodzi o głębokość, a raczej o stan wody, czyli jak się miewa ta woda, bo jeżeli jest tak samo zielona, to pamiętajcie, to jest blisko siebie, bardzo, bardzo, bardzo blisko siebie, no to będzie dupa. I naprawdę, wracając jeszcze do tematu zwiedzania Suwalszczyzny, okolic Suwałk, no to ten stary folwark naprawdę, słuchajcie, jest godny polecenia. Macie dwie plaże, wynajem <clears throat> jakichś kajaków bądź też łódek. Macie blisko restaurację, macie też jakieś muzeum, w którym ja nigdy nie byłem, no ale może kiedyś mi będzie dane tam być. A my idziemy sobie na drugą plażyczkę i to wszystko bliziutko siebie. Wystarczy wjechać do starego folwarku, wygooglować stary folwark i tego. I możecie sobie tu zajechać i naprawdę spędzić, myślę, miłe Chwilę. Czy jest tłoczno? Raczej jest tłoczno latem. Nie sądzę, że jest tutaj mało ludzi. No ale cóż, gdzie w Polsce tłoczno nie jest, kiedy są wakacje? Szybko idziemy na ten pomost, bo ten film się zrobi godzinny. I <clears throat> ja nie wiem, kiedy go wtedy wrzucę, pewnie w środku tygodnia. Niemniej jednak pamiętajcie, że jest to sobota. Nadal jest to sobota, przynajmniej w moim mniemaniu jest to sobota. Na poszukiwanie ochota, ale tej ochoty nie mogę zrealizować, bo ta woda dużo, dużo daje do myślenia, czy w ogóle warto w nią wleść. Tutaj szukaliśmy w tamtym roku, całkiem nawet dobre rezultaty miałem. Czy warto... O, słuchajcie, tu nie ma glona? Czyżbym był zmuszony tu wchodzić? Myślałem, że się, wiecie, wymigam od poszukiwań. No i tutaj nie widać zbytnio, żeby ktoś łaził w tej wodzie. I <coughs> to jest dla mnie co najmniej dziwne, ponieważ słuchajcie, no gdzieś dotąd to dolazę. No jest kawałek do rejonu do szukania. Piękne widoczki. Gdzieś tam też widać ten klasztor pokamedulski. Wiem, że tu latem parkują też łodzie, które jachciki mini, które tutaj potem sobie ludzie śpią na tych jachtach. No i tu się kąpią. Niestety, tak jak mówiłem wcześniej, nie wlazę w piance, chociaż bardzo bym już chciał zacząć chodzić w piance. Za to ryba chodzi doskonale, ja ją widzę, wy na kamerze raczej nie zobaczycie tej ryby. No ale wejdę bez pianki, no, wejdę w woderach. I tyle. Także chyba zobaczymy się już na klacie. Nie będę już wam tutaj dawał możliwości oglądania, jak się przebieram, ponieważ po prostu najzwyczajniej w świecie już kilka razy widzieliście. Jeszcze będziecie mieli okazję to zobaczyć. A ja po prostu się przebiorę i wylądujecie na klacie. Nie liczę na tutaj na jakieś kokosy, no ale coś tam może się znajdzie. Taka wcinka jak pusto, bo nikt się nie kąpie, ale też czuję pod nogami dołki, więc chyba też kopane było. Ktoś tu poświęcił czas, bo słuchajcie, na razie to kapsla nawet nie ma. No i tak będziemy krążyć.
Mamy coś w sicie, mamy w sicie zawleczkę. No ale znaczy, że nie wszystko tu zostało znalezione. I na piątkę biła damska zapinka. No, nie będzie tu bogato z tymi, ale tu nie ma tych glonów, co śmieszniejsze, tak jak wam mówiłem. Dziwna rzecz. Kapsel. Widzicie to w sicie? Pierwsza kasiora. Pierwsza drobna kasiora, którą wyciąga Meksykano. To są 2 grosze polskie z, nie wiadomo z którego roku, z 2008. Normalnie powiem wam, że ekipa z Łomży przyjechała, ewidentnie. Pozdrawiamy Łomżę. No patrzajcie, no nie uwierzę, no. Łomża Eksport. Patrzcie, to ciekawe rzeczy wychodzą. Części zegarka. Jedna część, a to druga część. Zegarka części są, a gdzie jest zegarek, ja się pytam. Kopiemy dalej, może znajdziemy zegarek. Tak grzebałem, grzebałem się, już nic nie ma, a jednak coś jest. Mamy monetę, mamy 20 groszy. I co ja z nimi zrobię w takim stanie? Jeszcze nie wiem. Słuchajcie, to daje efekty. Efektem jest jakaś moneta. I już nie 20 groszy, a 50 groszy. Lecimy w górę z wynikiem. <laughs> Niezła faska. No i proszę bardzo. To już wydamy. No i nie uwierzycie. W tym gąszczu, gęszczu gęstym kolejna jakaś moneta i to jest 5 złotych z PRL-u, jakże wyczyszczone. 1982 rok, no kurna mać. Ale jak się błyszczy, jak psu nie powiem co. I mamy kolejną monetę, nie uwierzycie, i to jest kolejne 50 groszy. No robi się ciekawie. Kurna, kurna, to jest Family Guy. Ja już widzę, kurde, ja już widzę ten pieniądz. Widzę ją, wyłaź stąd. Patrzcie, kurna, co się udało zdobyć. Nic innego jak dwojaka. Ale jaja. No to kurna, jesteśmy zarobieni. Mamy dwójaczka pierwszego. Fajny dzionek, poranek w sumie, a to jeszcze dopiero początek dnia. No i mamy też pierwszą złotówę. <laughs> Niezłe jajca, no normalnie cyrk. Cyrk nad cyrki.
No jak widać, słuchajcie, jestem już przebrany i wypadałoby zrobić podsumowanie. Najpierw zacznę od tego, że powiem wam, że jest zimno. Zimno jest w wodzie i ja jestem w krótkiej koszulce, jest godzina po 9, gdzieś 20. Nie wiem, więc poszukiwałem około godziny. Fajne rezultaty, ale jest zimno. Jest godzina, mówię, tak jak przed chwilą powiedziałem, 9:20, nie wiem ile jest stopni. Jakiś lekki wiaterek i takie bym strzelał, może z 15 jest. Więc odpada pianka w wodzie, a szkoda, bo ja bym sobie tu jeszcze pochodził trochę głębiej, no ale na wszystko przyjdzie czas, miejsce i pora. Moja pianka na krótki rękaw i krótkie spodenki nie jest zbyt dobrym rozwiązaniem na taką pogodę, jest po prostu za zimno. Ale i w woderach efekty jakieś były. Ja zaraz wam je przedstawię przy tym pięknym jakimś globusie. Oto i efekty poszukiwań. Zaczniemy oczywiście od śmieci, których jest trochę, ale nie za dużo. Jakiś korek, jakiś gwóźdź programu, jakieś zawleczki i kapselki i tak dalej, i tak dalej. No kurczę, podjarałem się tą dupką od zegarka, która pewnie była tak połączona, coś w tym stylu. Jakiś style USA, ale jakiej marki to nie mogę rozczytać. Nets, więc pewnie jakaś podróbeczka, no ale się podjarałem. Drugiej części nie znalazłem. No i pieniędzy. To pieniędzy trochę wpadło, bo wpadło 2, 3, 4, 4,57. No i mrówka, która nie wiem po co ona tu przyszła. Jak na arenie się teraz czuje ta mrówka. Mrówka złaź. I dwa PRL-ki, 5 zł i chyba nowotko albo coś takiego. Czyli całkiem, całkiem niezły wynik w porównaniu śmieci do monet. Mniej więcej porówno. <clears throat> My się będziemy żegnać z tym miejscem, w tym pięknym miejscem. I co zrobimy? Ja po prostu najzwyczajniej w świecie zaproszę Was do drugiej części Soboty z Mexicano. No bo myślę, że ten film jest już dosyć długi. Wybaczcie. Jakiś nauk trzeba mieć. Ja Was zapraszam pewnie do części drugiej Soboty z Mexicano. Film pewnie pojawi się dopiero w tygodniu, a to dlatego, bo mamy problem z internetem i ja mam bardzo, bardzo teraz wolny internet i prawdopodobnie rachunek nie doszedł jeszcze za internet. I no sobie oni wzięli sobie i go spowolnili i ja nie mogę wysłać wam żadnego filmu. Ani w sobotę, ani prawdopodobnie w niedzielę, jeżeli ten rachunek dzisiaj w sobotę nie dojdzie i nie zostanie zaksięgowany.
Także może być trochę lipa, no ale nie zmienia to faktu, że możecie i macie okazję zobaczyć, jak Meksyk spędza sobotę wtedy, kiedy na Litwę nie wyjeżdża. A w drugiej części filmu na pewno będą zakupy, na pewno będziemy kupować buty do roboty, bo potrzebne mi są, cholera jasna, pewnie może jakieś skarpetki, no i być może jeszcze będą poszukiwania. I może jeszcze sprzątanie Oktawii przydałoby się ją trochę ogarnąć, bo po tych podróżach to ta Oktawia nie wie, jak wygląda odkurzacz, a przydałoby się trochę sprzątnąć. Więc jak coś, to zapraszam na drugą część, a jak nie, to kontynuujemy dalsze spędzanie czasu z Mexicano, na które zapraszam.